Rozkład na czynniki pierwsze. Ty masz jutro z tego kartkówkę. Nic nie kumasz, więc cała rodzina zaczęła ci pomagać. Wujo Mietek twierdzi, że powinno to być zrobione tak. Natomiast stryjeczny wuj szwagra, drugiego męża twojej babci, uważa, że to tak się to wykonuje, tak się to robi. Oni oczywiście 1 listopada przy grobie o tym rozmawiali, prawie się pobili. To ja ci pokażę, jak to zrobić i który z nich ma rację, tylko zostań do końca.
No to sprawdźmy, który z nich miał rację. Rozłóżmy 45 na czynniki pierwsze. Jak uczyłeś się w szkole? Zapewne 45, kreska. I sprawdzamy, przez co podzieli się 45, ale tylko i wyłącznie liczby pierwsze bierzemy pod uwagę. No to 45 nie podzieli się na 2, ale podzieli się na 3 i dostajesz 15. 15 znów podzieli się na 3, więc dzielimy przez 3 i dostajemy piątkę. Ale piątka to już jest liczba pierwsza i dzieli się tylko na 5. W ten sposób kończymy rozkład, czyli możesz przedstawić 45 jako 3 razy 3 razy 5. Teraz ta druga osoba mówi tak: halo, halo, przecież 45 to nic innego jak 9 razy 5. No okej, ale dziewiątka nie jest liczbą pierwszą. Dziewiątkę mogę jeszcze przedstawić jako 3 razy 3. No oczywiście spisujemy piątkę, czyli to jest zastępstwo dla dziewiątki. Teraz patrzymy, ani trójek, ani piątek bardziej już nie rozłożymy. Poza tym dostaliśmy dokładnie to samo, co wyżej, więc możesz robić jednym bądź drugim sposobem.